Buongiorno. Dzisiaj przy kawce chciałem Wam wskazać, jakie jest dziesięć najważniejszych punktów przy doborze wentylatora łazienkowego, bo takie dzisiaj chciałem Wam pokazać. Pierwszy i najważniejszy: wielkość łazienki, kubatura i wydajność naszego urządzenia. Jeżeli mamy małą łazienkę, mały wentylator, duża łazienka, większy wentylator o większej wydajności. Mierzymy w metrach sześciennych nasze pomieszczenie i potem kubatura naszej, nasze, wydajność naszego urządzenia. Sprawdzamy w parametrach i dobieramy odpowiednie urządzenie. Druga z ważnych rzeczy to poziom hałasu. Musicie wiedzieć, w jakim pomieszczeniu i do czego Wam będzie potrzebne. Czy chcę słyszeć ten wentylator, czy nie będzie mi on przeszkadzał, czy on ma, może być troszkę głośniejszy, czy raczej wolałbym, żeby był cichy, a może żeby przechodził w taki tryb. Poziom hałasu mierzony jest w decybelach. Sprawdźcie na opakowaniu, jaki generuje poziom hałasu. Kolejnym punktem jest rodzaj silnika. Wysokiej jakości silniki, które zostały zastosowane, dają nam długowieczność. Dzięki temu nie będziesz go demontował po pół roku czy rok. Tyle. Kolejną rzeczą, na co trzeba zwrócić uwagę, jest obecność zaworu zwrotnego. W każdym wentylatorze powinien być taki zawór. Otwarty, zamknięty. Czyli jeżeli powietrze jest wytłaczane z łazienki, to otwiera się ten zawór. Ale jeżeli wentylator przestaje działać, zamyka się. Nie dostają się zapachy z zewnątrz. To jest dosyć istotne, szczególnie w budynkach wielorodzinnych. Kolejną rzeczą jest stopień ochrony przed wilgocią. I teraz o co tu chodzi? Mierzony on jest w I P, ale to nie to jest ważne. Ważne jest to, gdzie możesz go zamontować. I teraz zobaczcie, tutaj jest taki znaczek. Można montować w pierwszej strefie, co oznacza, że jego obudowa, silnik i wszelakie elementy elektryczne są tak zabezpieczone przez uszczelki silikonowe i tak dalej, żeby można było go zamontować w pierwszej strefie. Czyli jak kapnie na niego woda, nic się nie stanie. No ale nie lejemy całym prysznicem. Kolejną rzeczą, którą ważno, warto zobaczyć, to jest dodatkowe funkcje. Każdy z nich może posiadać dodatkowe funkcje. Najczęściej w wentylatorach jest tak, że otwierasz łazienkę, naciskasz guzik, wentylator działa. Wychodzisz, naciskasz guzik, nie działa. I teraz są wentylatory z czujnikiem wilgotności, czyli był prysznic, było kąpiel, wychodzisz z łazienki, a on ma czujnik wilgotności. Czuje, że w otoczeniu jest dużo wody, więc on dalej działa. Wyłączasz światło, dalej działa.
Od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent wilgotności można tak ustawić w parametrach. Kolejną rzeczą jest czujnik ruchu. Co jest przydatne? Otwieram drzwi od łazienki, a on się sam włącza. Nie musisz go nigdzie pstrykać dodatkowo, załączać i tak dalej. On czuje ruch, więc się włącza. Kolejną rzeczą jest timer, czyli czasowy wyłącznik. Ty wychodzisz z łazienki, a on nadal działa. W parametrach może być od trzech do dwudziestu jeden minut, więc można to sobie ustawić. Sprawdź, który z tych dodatkowych elementów w wentylatorach będzie dla Ciebie ciekawy i najlepszy w zastosowaniu. Kolejną rzeczą, którą warto sprawdzić, to rodzaj montażu, czy w suficie, czy w ścianie. Zobaczcie, są takie, które można montować zarówno w suficie, jak i w ścianie. Ich konstrukcja w silniku do tego jest przystosowana. Trzeba na to zwrócić uwagę, żeby później mieć jak najlepszy wentylator, jak najdłużej działający. Następny element to design. Tutaj musicie zaufać Włochom. To są włoskie wentylatory, więc staramy się dobierać jak najciekawszy design, ale zobaczcie, mamy takie, które posiadają cztery rodzaje złota, więc każdy, jeśli chodzi o kolor, jest w stanie dobrać to, co będzie w Twojej łazience najbardziej efektownie wyglądać. Oczywiście są też standardowe białe i różnego rodzaju design w zależności od tego, co się Tobie podoba. To Ty wybierasz. Kolejnym punktem jest energooszczędność. Sprawdź, jaki jest poziom poboru mocy, żeby wiedzieć, czy dużo zapłacę za wentylację, czy mało. Sprawdzamy to. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować. No i co? Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia przy następnym filmie.